Na początek chciałabym Państwu opowiedzieć o pseudonauce. Żeby wiedzieć, jak się bronić przed pseudonauką, musimy najpierw nauczyć się ją odróżniać od nauki. I jest dziewięć takich charakterystycznych cech, które pozwalają odróżnić naukę od pseudonauki. Pierwsza cecha. Po pierwsze, nauka zaczyna od obserwacji i wyciągania wniosków z tych obserwacji, a dopiero potem dochodzi do konkluzji. Natomiast pseudonauka wychodzi z jakiegoś założenia, które po prostu się komuś podoba i jest dla niego wygodne, a następnie stara się dowieść, że to założenie jest prawdziwe. Po drugie, nauka jest otwarta na krytykę. To znaczy, jedni naukowcy krytykują innych naukowców, a w zasadzie ich pracę, i mówi się, że dobrą naukę jest w stanie obalić tylko lepsza nauka. To znaczy badania naukowe prowadzone są w taki sposób, że określone tezy mogą zostać zweryfikowane i obalone przez inne tezy pod warunkiem, że mamy na to odpowiednie dowody. Natomiast pseudonauka, co bardzo charakterystyczne, jest niezwykle wrażliwa na wszelką krytykę. To znaczy osoby, które można nazwać wyznawcami pseudonauki, bardzo alergicznie reagują na wszelkie próby argumentacji, dowiedzenia innych racji i bardzo źle reagują na to, kiedy próbujemy im uzmysłowić, że może być inny punkt widzenia i że fakty są inne niż to, co oni przedstawiają. Trzecia cecha dotyczy języka. Język naukowy może się wydawać skomplikowany, ale w rzeczywistości stara się on być możliwie najbardziej precyzyjny. To znaczy on niekiedy brzmi trochę inaczej niż nasza mowa potoczna, właśnie dlatego, że stara się być niezwykle precyzyjny i poprawnie nazywać zjawiska, które opisuje. W przeciwieństwie do tego w pseudonauce mogą Państwo zaobserwować taką plątaninę różnych pojęć i terminów, które w zasadzie nic nie oznaczają albo nikt nie wie, co one oznaczają. Często to jest tak, że pseudonauka czerpie z terminologii okołonaukowej na tyle zagmatwanej, żeby przeciętna osoba nie była w stanie rozpoznać, o co tutaj chodzi, ale jednak na tyle mądrze brzmiącej, że to, co opisuje, wydaje się być prawdziwe. Czwarta cecha jest taka, że nauka wyciąga wnioski jedynie na podstawie dokonanych obserwacji. Czyli jeżeli udało się potwierdzić jakąś hipotezę, to od niej wywodzone są konkluzje. Natomiast pseudonauka charakteryzuje się tym, że długie i rozwlekłe, rozwlekłe, skomplikowane tezy znacząco wykraczają poza materiał dowodowy. Czyli jeżeli czegoś nie dowiedziono, nauka nie będzie zajmowała w tej kwestii stanowiska. Natomiast pseudonauka uczyni to bardzo chętnie.
Piąta cecha. Nauka skupia się na wszystkich dostępnych danych oraz dowodach. Czyli jeżeli mamy dużą bazę danych, to prawdziwe badanie naukowe będzie uwzględniało wszystkie dotychczasowe informacje. Natomiast pseudonauka charakteryzuje się tak zwanym cherry pickingiem. Cherry picking, czyli wybiera sobie określone dane, określone dowody, nawet to mogą być informacje poprawne, prawdziwe, ale jeżeli zestawimy je z całym wachlarzem informacji, one tracą na znaczeniu. Natomiast pseudonauka się tym absolutnie nie przejmuje i wybiera sobie te publikacje, które pasują, te wyniki, które pasują do wyniesionej wcześniej tezy. Szósta cecha dotyczy samej metody. W badaniach naukowych bardzo istotną cechą jest to, że one muszą być powtarzalne. Czyli metoda powinna zostać dopasowana w taki sposób, żeby każdy zespół badawczy na świecie był w stanie zapewnić w danym badaniu analogiczne warunki i jeżeli te warunki zapewni, to będzie mógł uzyskać te same wyniki, co inny zespół badaczy. W przypadku pseudonauki to nie wygląda w taki sposób, czyli często osoby, które reprezentują pseudonaukę, czy wręcz można powiedzieć ją wyznają, przedstawiają w cudzysłowie dowody różnych swoich dociekań i to mogą być e, dowody anegdotyczne, czyli oparte o jakąś jednostkową historię wziętą skądś tam, albo przekazywaną, że wujek cioci stryja powiedział mi coś tam, lub też, co jest charakterystyczne, często w różnych mediach społecznościowych, na przykład na YouTubie, mogą Państwo spotkać filmy osób reprezentujących pseudonaukę, które rzekomo mają czegoś dowieść, czyli eksperymenty przeprowadzane w taki sposób, że nie widać wszystkich zmiennych, nie wiadomo do końca w zasadzie, co się wydarzyło, tylko część danych została zaprezentowana i tak dalej. Kolejną cechą nauki jest to, że ona się posługuje zdaniami logicznymi i w ogóle logiką. I na przykład dla tego powodu żaden naukowiec nigdy nie będzie w stanie dowieść, że czegoś nie ma, ponieważ nie ma takiego zdania logicznego, które byłoby poprawne i wskazywałoby, że są dowody na to, że coś nie istnieje. Z tego też powodu mowa i sposób przekazu naukowców może się dla niespecjalistów wydawać czasami taka zagmatwana, dlatego że naukowcy rzadko kiedy powiedzą tak, tak, nie, nie, tylko najczęściej usłyszymy od nich taką wypowiedź w stylu to zależy. Pseudonauka się tym nie przejmuje i posługuje się logiką, która albo jest niepoprawna, nieprawidłowa, albo mocno zagmatwana, albo po prostu komunikuje swoje różne dociekania w taki sposób, który nie jest zgodny z logiką.
Dlatego też często w dociekaniach pseudonaukowców obserwujemy takie zjawiska, że kiedy jeden argument zostaje obalony, to nagle się pojawia w jego miejsce inny. To są różne takie zjawiska, które na przykład się nazywa metodą przesuwania bramki i jakby te argumenty logiczne w ogóle nie docierają, one napotykają na taki mur, przy czym osoba, która wyznaje daną teorię, w dalszym ciągu przy niej pozostaje. Ósmą cechą nauki jest to, że ona pozostaje w stałym kontakcie ze społecznością. To znaczy, po pierwsze, nic nie jest tajne, wszystko można sprawdzić. We wszystkich publikacjach dostępne są dokładne raporty dotyczące metody badawczej i nauka tworzona jest niejako w dialogu, to znaczy poszczególne zespoły badawcze współpracują ze sobą i cały czas, jak wspomniałam, są ze sobą w takim dialogu. Wiedzą, co się u siebie dzieje i wzajemnie starają się siebie wspierać i razem pracować na określone tezy. Natomiast pseudonauka w różnej formie stara się podkreślić rolę izolacji. W pseudonaukowych teoriach często się spotyka takie pomysły, że właśnie gdzieś ktoś się ukrywa z jakimś pomysłem, ponieważ inni go szkalują, coś jest ukrywane przed nami, jakieś określone tezy powstają w umysłach pojedynczego człowieka, zwykle określanego mianem geniusza prze, przez daną społeczność wyznającą pseudonaukę. I te wszystkie zasady komunikacyjne nie są takie klarowne, jasne i doniesienia pseudonaukowców nie pozostają w dialogu z resztą społeczeństwa. I wreszcie ostatnia, a być może najważniejsza cecha odróżniająca naukę od pseudonauki. Mianowicie nauka wciąż się rozwija. To znaczy jest otwarta na argumenty, jest otwarta na krytykę i jest otwarta na nowe doniesienia naukowe. Tak właśnie powstaje nauka. Dlatego czasami pojawia się taka wypowiedź, taki argument, że o, co ci naukowcy wiedzą, bo dwadzieścia lat temu mówili to, a teraz mówią coś innego. I to jest właśnie dowód na to, że nauka działa i że to jest sprawny i poprawny sposób poznawania świata i rozumienia go. Dlatego, że kiedy pojawią się nowe dowody i one obalają to, co wiedzieliśmy dotychczas, to po prostu nikt reprezentujący naukę nie powie, nie, zostajemy przy tym starym, co było, tylko zmieni na podstawie faktów swoje opinie. Zupełnie inaczej jest w przypadku pseudonauki, która jest dogmatywna, niczym religia. Opiera się na tradycji skupionej wokół jakiejś myśli i niezależnie od tego, jakie nowe fakty, dane i dowody napływają, to dana opinia pseudonaukowca nie ulega zmianie. Znając te dziewięć cech charakterystycznych nauki i pseudonauki, będą Państwo w stanie z większą łatwością rozróżnić, co jest czym, a wskutek tego lepiej bronić się przed bełkotem, którym w istocie pseudonauka jest.